Grupa Akro Dance działa przy gimnazjum od zeszłego roku. Jesteśmy grupą akrobatyczno-cyrkową. Mamy za sobą, no tak jak mówimy, rok zajęć i w związku z tym, że chcielibyśmy się dokształcić, poszerzyć naszą wiedzę na temat cyrku i żonglerek, to zaprosiliśmy bardzo już znaną grupę pod tytułem Heca. Heca jest z Lipinek, to jest warmińsko-mazurski teren. I grupa ta przez 2 dni ćwiczyła razem z naszą grupą. To były takie warsztaty wymienne. Doskonalali wiedzę. Małe dzieci to są bardzo zainteresowane. Starsze dzieci by chciały, ale bywa tak, że koledzy odradzają, bo co ty będziesz klaunem, co się będziesz wygłupiał, ale głównie to jest powodowane moim zdaniem z zazdrości. No przecież nie wszyscy mają umiejętność, znaczy posiadają taki talent, żeby się takich rzeczy nauczyć. Ale jednak mamy kilku gimnazjalistów, którzy pracują bardzo dzielnie i wystąpią między innymi właśnie dzisiaj z tą grupą. Będą brać udział w wspólnym numerze akrobatycznym. Mówię o gimnazjalistach, bo pozostałe to ta grupa, która jest zaproszona, będzie dawała swój własny pokaz.
No, wiele lat temu kończyliśmy taki kurs pedagogika cyrku dziecięcego. W kraju jest 13 pedagogów cyrku wykwalifikowanych. Niektórzy z nich założyli grupy cyrkowe, tak jak właśnie ja i pani Pręgowska teraz tu w gimnazjum, w którym przebywamy. Także na przykład moja grupa istnieje od 96 roku. Oczywiście zmieniają się dzieci, jedni ubywają, bo zaczynają studiować, inni dochodzą do grupy, kiedy zaczynają naukę w szkole. A sama grupa cyrkowa działa w Lipinkach, jest to bardzo mała wieś licząca 800 mieszkańców. Mieszcząca się, jest ona na terenie powiatu nowomiejskiego w województwie warmińsko-mazurskim. I dla dzieci cyrk stał się rzeczywiście oknem na świat, bo poza umiejętnościami zaczęły się różne ciekawe wyjazdy, nasi studenci odwiedzają Emiraty Arabskie, już nie wspominam nawet o krajach Europy, w których jesteśmy, występujemy, bierzemy udział w festiwalach, także dzięki cyrkowi stał się świat otwarty dla naszych dzieci. Mamy zaprzyjaźniony cyrk Zalewski, z panią Ewą Zalewską często o tym rozmawiamy, ponieważ ona nie może uwierzyć, że od zabawy można dojść do takiego profesjonalizmu i kiedy nas obejrzała na festiwalu, to była naprawdę pod wrażeniem. To znaczy tak, dzieci, ja sama mówię dzieciom, cieszcie się, że macie dodatkowe umiejętności, ale uczcie się, studiujcie, zdobywajcie dobre zawody, takie, które was interesują. Dla nas cyrk to nie jakby sposób na życie w perspektywie, tylko sposób na życie teraz. Mają ciekawie spędzony czas, mają jakąś pasję, nie ślęczą tyle przed komputerami, dużo wyjeżdżają.
Przede wszystkim rośnie ich samoocena, bo to, co robią, to nie jest coś tuzinkowego, co potrafi każdy młody człowiek, tylko wpiąć się na szczudła czy jeździć na monocyklu, to już jest pewna umiejętność, którą nie każdy posiada, więc o tyle jest to dla nich ważne, że ich samoocena rośnie. Już nie mówię o festiwalach czy jakichś wygrywanych, bo tu nawet nie chodzi o... Bo tu to jest to tak jak między ustami i brzegiem pucharu. To nie ten efekt się dla nas liczy, tylko ta droga. To, że się uczą współpracować ze sobą, to, że w szkole może pod górkę, ale tu jest mistrzem, bo wychodzi na scenę i nie ma lepszego, powiedzmy w diabolo czy w jakiejś innej technice. Także ja bym mogła o cyrku do rana opowiadać, wiem, że nie mamy czasu, bo za chwilę występ. Najważniejsze jest to, że ja wszystkim życzę ludziom, którzy, nie wiem, piastują różne urzędy, żeby mieli taki dystans do tego, co robią, bo nam czasami brakuje tego dystansu. A ja mam niesamowitą odskocznię od bardzo trudnych tematów, bo teraz są bardzo trudne lata dla samorządu. Rok 2013 będzie trudnym rokiem, jeśli chodzi o budżet. I ja po prostu traktuję też to, co robię z dziećmi. Jeżeli kończy się tydzień i ja w piątek spotykam się prawie z 60 dzieci na zajęciach cyrkowych, to ja nie martwię się o ten budżet powiatowy, o te trudne tematy, o problemy, tylko skupiam się na tych dzieciach i dla mnie jest to niesamowita, niesamowita odskocznia od tego, co trudne i takie właściwie, no nie, że to jest ucieczka, nie mogę tego nazwać, żeby mi ktoś źle nie zrozumiał, bo tego nie da się uciec, ale dla mnie jest to naprawdę, mi samej daje to satysfakcję. Nie przez pryzmat dzieci, bo ktoś czasami mówi, że ja się tak poświęcam, bo to jest społeczna praca, bo ja spędzam tyle czasu z dziećmi, a nikt nie pomyśli, że ja sama mam frajdę z tego, co robimy. I chyba to jest ważne w życiu, żeby mieć pasję, mieć coś ciekawego. Mam też kolegę starostę, który na przykład jest gołębiarzem, który gołębie pocztowe wysyła gdzieś tam w świat i mierzą tam kiedy. No, ja po prostu kocham ludzi z pasją, bo wiem, jakie to jest ważne dla człowieka.